dziewiętnastego grudnia o godzinie siódmej trzydzieści rozpocznie się siedmiogodzinna przerwa techniczna w grze Throne and Liberty, która wprowadzi aktualizację o numerze jeden kropka jedenaście kropka dwa. I jest kilka naprawdę bardzo fajnych, e, zmian w tym patchu. Zacznijmy od tego, że mm, cap Abyss Pointów zwiększa się z dwudziestu do czterdziestu tysięcy, czyli te punkty na otwarte dungi będą wynosiły czterdzieści tysięcy. Dlaczego tak? O tym, y, za chwilę. Następna bardzo fajna rzecz to zmiana doty-, dotycząca skrzynek na Sordoma Island. W nocy na Sordomie pojawiają się skrzynki, e, o które gracze walczą po to, żeby mieć więcej wejściówek na dungi otwarte czy to zamknięte. I po tej zmianie te dimensional tokeny, które stamtąd wypadają, nie będą wypadały randomowo, tylko będziecie dostawać skrzynię, z której będziecie mogli sobie wybrać, które chcecie, czy na dungi zamknięte, czy na dungi otwarte. Mamy kilka fixów związanych, e, z timerami guild raidów, ale to nie jest jakieś super istotne. Istotne natomiast jest to, że mapa, nowa mapa arenowa trzy na trzy zostaje z gry usunięta, zostaje przywrócona stara mapa i bardzo mnie to cieszy. Ta nowa była okropna, tragiczna i totalnie nie rozumiem, czemu ktoś wprowadził do gry coś takiego. I to, co jest dużą zmianą, dotyczy run systemu. E, Było sporo mm, niezadowolenia, e, odnośnie run systemu. Ja sam byłem z tego niezadowolony, z tego, jak to się farmi. E, Wielcy twórcy internetowi, którzy poświęcają swój czas w stu procentach na Throne and Liberty, raczej też wypowiadali się w negatywny sposób odnośnie tego systemu, sposobu farmienia, mm, tych itemów. Też sami twórcy gry, mm, przed, e, samą premierą, jak i po premierze, e, mówili, że system run zostanie przebudowany, a tak na dobrą sprawę został delikatnie muśnięty i taka, mm, rozsądna przebudowa, na którą czekaliśmy, w zasadzie dzieje się teraz. W sumie to nie jest przebudowa, tylko podkręcenie dropu e, w jakiś tam znaczący sposób. Zacznijmy od tego, że będzie wypadało więcej run z dynamicznych eventów i z field bossów, więc, y, to na bardzo, bardzo duży plus. Do tego runy od teraz będą dropiły z rajdów gildyjnych i z otwartych dungeonów. Był, mm, w naszej wersji gry, na, na europejskiej, mm, wersji był chyba błąd, em, i mieliśmy drop run z bossów gildyjnych, ale to zostało usunięte, jednak zostaje, mm, w najnowszym patchu przywrócone, e, i będziecie mogli sobie dropić z bossów gildyjnych właśnie te Rune Chance Bundle, ale także farmiąc w otwartych dungach, na mobach, te Rune Chance Bundle będą mogły wypaść. Jaka będzie na to szansa? No, tego nie wiem, aczkolwiek, e, fajnie, że coś takiego będzie leciało. No i jak widzimy, mm, to są Rune Chance Bundle, które, e, mają w sobie, e, również runy niebieskie, więc to na bardzo, bardzo duży plus. Do tego ważna sprawa, chaos runy pojawią się w dropach dungów challenge'owych od tieru piątego w górę. I tutaj możemy sobie przeklikać, tak jak widzicie, jest skrzynia i jest Rare Chaos Rune Selection Chest, tak? No i są te runy chaosu tutaj również dorzucone i to także na plus, więc robienie tych dungów challenge'owych powyżej piątego poziomu będzie miało większy, większy sens niż walenie samego rankingu. Do tego dungi challenge'owe dalej będą tym źródłem pozyskiwania run, ale otwarte dungi również teraz będą nam dawały bardzo dużo i stąd prawdopodobnie też to zwiększenie kapów punktów, żeby nie trzeba było jakoś znacząco zbijać tych punktów regularnie, tylko że można było sobie raz w tygodniu na przykład pójść na taką dłuższą sesję na otwartym dungu i pofarmić sobie runy. I dla mnie, ja uważam, że to jest pozytywna zmiana, że nieco zmniejszy tą, tą nerwówkę, tę nerwówkę związaną z farmieniem dungów challenge'owych. Wiadomo, dungi challenge'owe są fajne, bardzo fajnie się je puszuje, fajnie się przebija na dziesiąte, piętnaste poziomy, ale jeżeli chodzi o samo farmienie czegoś na nich, to już tak fajne nie jest, chyba że rzeczywiście masz naprawdę elegancką, zgraną ekipę i nie robisz jednego dunga przez półtorej godziny. Sam event, moi drodzy, Star Tree Solstice Event, tutaj drobna, drobny fix, drzewo zostaje przeniesione i w zasadzie możemy do tego drzewa sobie skoczyć, tak? Mówimy o tym drzewie w Stoneguardzie. Już Wam pokazuję, gdzie to drzewo teraz stoi, bo no cóż, nie, nie stoi w centralnym punkcie, nie stoi od razu gdzieś na wierzchu, to drzewo jest delikatnie ukryte, więc przebiegnijmy się, gdzie go będziecie mieli teraz szukać. To jest to drzewo, do którego, na którym zawieszacie bombki, bombki eventowe, za które otrzymujecie różnorakie wynalazki. Jak widzicie, to drzewo jest tutaj już ładnie udekorowane, tak, i ono stoi dokładnie w tym miejscu. Tutaj na, na mapce też widać prezent. To jest to drzewko jest dokładnie tutaj i do tego drzewa donatujecie sobie bombki. Odnośnie aktualizacji i tego, że mogliście słyszeć, że na serwerach koreańskich pojawiły się buffy dla Speara, no w naszych patch notesach tych buffów do Speara nie ma, więc nie ma się co po prostu podpalać. No i to by było na tyle, tak na dobrą sprawę. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli macie ochotę wpaść do mnie na Twitcha, to oczywiście serdecznie zapraszam. Throne and Liberty prawdopodobnie będzie w piątek, ponieważ jeżeli przerwa techniczna ma trwać do godziny szesnastej, no to niestety, ale w czwartek raczej już streamować T N L-a nie będę, ale w piątek na pewno od rana będę cisnął i prawdopodobnie będę farmił um, otwarte dungi dla rund, więc będziemy sobie testować. Trzymajcie się, zapraszam raz jeszcze na Twitcha oraz na mojego Discorda i do następnego materiału. Cześć, cześć!